Panie Józefie, co to znaczy człowiek wolny?
No, powiem pani, że to jest takie dosyć złożona sprawa, wolny. Wolny to jest taki, żyje w wolnym kraju, to jest raz, i robi to, co chce. To znaczy nikt mu niczego nie narzuca, zachowuje się normalnie. No ale są te wolności nieraz ograniczane.
A jak pan sądzi, czy my żyjemy w wolnym kraju?
No wiem pani, no to zależy, jak się na to patrzy. Mi się wydaje, że w wolnym, tylko są tacy ludzie, którzy chcą nam coś narzucić. A Polak od wieku wieków nie dał sobie narzucić czegoś, dlatego zawsze jakieś niesnaski albo pod zaworami, a to Niemiec, a to Szwed. No zawsze ktoś od nas coś chciał.
Ale teraz od paru tygodni właściwie mamy taką sytuację, że na ulicach miast są takie różne, powiedziałabym, wydarzenia i takim centralnym słowem jest właśnie wolność.
No tak.
Tak jakby ludzie twierdzili, że nie są wolni, że ta wolność została im odebrana. Co pan o tym myśli?
Ja powiem pani, że ja tak patrzę, to, bo to jestem w takiej sytuacji, jestem, ale widzę to w telewizji, a ta telewizja to też mi się wydaje, że to manipuluje, bo jak są te manifestacje, no to koronawirus idzie do góry. Jak jest spokój, to korona idzie na dół. To nie wiem, czy to jest takie normalne.
A co pan myśli o wolności kobiet? Co pan myśli o prawie kobiet do aborcji?
No wie pani, ja myślę, dlatego, że no z tą aborcją to różnie bywa. Jak będziemy dopuszczali do tych aborcji, to kto będzie chciał mieć dzieci? No przecież społeczeństwo się starzeje, dzieci nam.
No ale może tak popatrzmy na to jeszcze, zadam panu takie pytanie, czy...
Ale każdy ma zdanie do swojego.
No właśnie, prawda? No właśnie.
Oczywiście. Ja na przykład za wcześnie kobietom, a później za późno. No, trzeba tu wypośrodkować. Może nie może znaleźć jakiejś płaszczyzny porozumienia z mężczyzną. Może coś tu się nie układa. Dlatego w tym trzeba ostrożnie, tak mi się wydaje.
Trzeba ostrożnie. A co pan myśli o takim, powiedziałabym, o takiej sytuacji, że koronawirus trochę powoduje, że ograniczana jest nasza wolność? No bo nie możemy wychodzić, nie możemy pójść do teatru, czy tam na pływalnię.
Ale powiem pani tak, że mi się wydaje, że Moim zdaniem, a każdy może mieć swoje zdanie, moim zdaniem to powinno się jedno załatwić, a później drugie. Nie, że jedno, drugie, trzecie, wszystko od razu załatwimy. Nie. To jak pani tutaj dba o nas tutaj, że nie wychodzić, nie przychodzić, no żeby ograniczyć kontakty, no bo to jakiś czas musi potrwać. A później walczmy o drugie, o te, o kobiety, o dzieci, no o wszystko po kolei, a nie tak od razu.
No właśnie, bo...
Tu, a tutaj chcą, to no ten rząd jaki jest, taki jest, ale stara się, widzę, że tam jakieś dopłaty i zapłaty, opłaty, no staram się uchronić to wszystko, no ale nie wszyscy starają.
Panie Józku, a czy to prawda jest, że górale to są najbardziej wolni ludzie? Że góry dają to poczucie wolności?
Tak.
A czemu?
Tak.
Bo pan jest z gór.
Bo góral to jest góral.
Ale co to sprawia?
Jak mówią mądrzy ludzie, górala tylko raz można oszukać.
No tak, ale co to, czy to takie ukształtowanie powierzchni, po prostu góry sprawiają, że człowiek czuje taką metafizyczną jakąś łączność ze wszechświatem. Jak to jest?
No jasne. Góral <laughs> jak wypije, to idzie na te, jak się to mówi? Na wierchy. I tam w spokoju przemyśli sprawę. Zejdzie, napije się i jeszcze raz pójdzie. Parę razy pójdzie, pan wszystko wie.
Dziękuję panie Józefie, dziękuję bardzo. Panie Mirku, także pana zapytam, co to jest człowiek wolny?
Człowiek wolny? Co może robić, co chce?
To taki, który może robić co chce. A pan się czuje wolny?
Tutaj?
Nie, w ogóle.
Tutaj nie, bo tutaj przez tego koronawirusa nie czuję się wolny. On mnie za bardzo atakuje.
No ale to jest sytuacja przejściowa, że pan tutaj jest. Za chwileczkę.
Ale jest największy spadek teraz w tym zachorowań w Polsce. Najniższy.
Ale przed nami jeszcze jest styczeń, luty i marzec i to są te miesiące, kiedy może być bardzo duży niestety wzrost zachorowań. Ale ja pytam pana nie o tą dzisiejszą sytuację, bo ona jest zmienna. Sytuacja to jest w ogóle coś dynamicznego. Tak ogólnie pytam, czy pan jako człowiek, jako mężczyzna, facet, z perspektywy swojego życia, czy pan czuje się człowiekiem wolnym?
No teraz na wózku tak niekoniecznie.
Czy chce pan powiedzieć, że zdrowie, brak zdrowia pana czyni z pana osobę jakby pozbawioną wolności?
No można tak powiedzieć, ale ja to i na wózku sobie dam radę, bo jakby to było na samym początku, to ja sobie nie wyobrażałem tego, nie?
A czy pan uważa, że nasze państwo daje obywatelom wolność? A czemu?
A czemu? Bo taki rząd mamy, że wszystko nam zabrania. Nawet Wystąpień publicznych. To co to za wolność jest? To jest demokracja?
A co pan myśli o konstytucji w Polsce? Czy ona jest szanowana, czy ona jest łamana?
Konstytucja w Polsce to jest tylko na piśmie, a resztę to jest...
A czy pana zdaniem prawo w Polsce dobrze opiekuje się osobami, które są w potrzebie?
Nie.
Czy macie na przykład państwo prawo, czy jest taka możliwość, że wy bierzecie udział w głosowaniach na przykład, jak są do Sejmu, czy tam do jakichś pomniejsze wybory, jakieś samorządowe?
Ja na nikogo nie głosuję, bo tu nie ma takiego kandydata, na którego ja bym się zdecydował zagłosować.
Mhm. A co pan myśli o tych teraz masowych wystąpieniach kobiet, które walczą o prawo wolności, bo chcą...
Popieram je. Tak.
A co pan myśli o moich kolczykach z napisem Konstytucja i walka o Unię Europejską?
Bez Unii to jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie żyć normalnie. Chyba że tak jak, że Rosja nas weźmie pod swoje skrzydełka i znów nic nie będzie wolno.
Pani Olu, co to znaczy człowiek wolny?
Człowiek wolny to jest taki, co nie jest uzależniony od kogoś drugiego.
Czy pani uważa, że nasze państwo jest gwarancją wolności obywateli? A czemu?
No po prostu nie podobają mi się ich porządki.
A co pani by zmieniła, pani Olu?
O, nad tym trzeba się zastanowić, to nie jest tak hop siup powiedzieć. Trochę by trzeba było zmienić.
Trochę żeśmy rozmawiały wczoraj o tym, że ludzie, którzy są na emeryturze, mają bardzo niskie emerytury, że to jest po prostu niesprawiedliwe, prawda? Że po tym, jak człowiek jest starszy, jeszcze tak jak pani schorowany, to nie jest w stanie przeżyć.
Bo ja mam 900 zł i leki. Więcej wydaję na leki jak na jedzenie, no i co? Tak.
Wtedy jak jest za mało, jak jest człowiek taki no, niezamożny, to też nie jest wolny, bo ubóstwo powoduje.
Też uwiązany taki, że nie ma grosza, nie wie co z sobą zrobić.
Dziękuję, pani Olu. Panie Zbyszku, co to znaczy człowiek wolny?
No, że nie podlega żadnym instytucjom, żadnym firmom, no jest po prostu sam dla siebie. I to uważam, że to jest wtedy człowiek wolny.
A czy człowiek na przykład, który jest chory, czy jest wolny?
Nie no, chory to podlega pod lekarzy. Niestety, bo może być w najgorszym wypadku szpital. Ale lekarze po prostu w pierwszej kolejności muszą ocenić, co mu dolega Co zrobić, żeby go wykurować? Także to nie jest taka łatwe.
Panie Zbyszku, a czy, bo wiem, że pan miał taki przez pewien okres w życiu pewną trudność z pewnym uzależnieniem. Chciałam teraz pan jakoś sobie świetnie radzi od dłuższego czasu. Chciałam zapytać, czy pan by się zgodził z takim przekonaniem, że jak człowiek jest uzależniony od czegokolwiek, to staje się niewolnikiem?
To już nie dotyczy mnie.
Ja rozumiem, ale tak ogólnie pana pytam, czy jak człowiek jest od czegoś zależny, czy staje się niewolnikiem?
Jedynie pani prezes papierosy, tak raz na jakiś czas jednego papierosa, a alkohol w ogóle odstąpił ode mnie.
Czy pan uważa, że nasze państwo łamie konstytucję? Nasz rząd?
Chyba raczej nie. No.
A słyszał pan o tym, że są takie próby wydobycia Polski z Unii Europejskiej? Czy to byłoby dobrze, czy źle, pana zdaniem?
Jak ja pani mówię?
No jakby próba niektórych polityków wyłączenia Polski z Unii Europejskiej.
Unia przecież nam pomaga pod każdym względem. Finansowo, w budowie jakichś tam budów. Przecież oni pomagają. Pracownicy Unii. To jest przecież sporo państw podlega pod Unię.
Czyli dobrze, gdybyśmy zostali w Unii Europejskiej. Widzi pan, panie Zbyszku, jakie ma fajne kolczyki? Z Unii <laughs> Europejskiej, bo właśnie chcę też przekonać wszystkich do tego, że warto jednak dbać o korzyści, które wynikają z takiej przynależności.
No widzę. Boi się pani, że ktoś urwie ucho razem z kolczykiem?
To jest moje ryzyko, które ponoszę w tej sprawie. <laughs> Panie Robercie, jest taka piosenka. Wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem. I ona jest bardzo często teraz śpiewana na ulicy. Czy dla pana wolność jest ważna?
No jak dla każdego. No ważne jest dla mnie, żeby się czuć swobodnie po prostu. Nie być zaszufladkowanym przez kogoś, tylko może nie to, że robię co chcę, ale czuję się wolny, czuję się
A co to znaczy czuć się wolnym?
nieskrępowanym po pierwsze, po drugie, no nie być od kogoś uzależnionym. Po prostu być sobą, najważniejsze.
A co powoduje, że człowiek jest skrępowany?
No nie wiem, no coś może na sercu należy, na wątrobie, no nie wiem, no.
No, co, że wstydzi się? To jest skrępowany i wtedy nie czuje się wolny?
Wstydliwość też może być skrępowaniem, w jaki sposób?
Ale co, wstyd może prowadzić do braku wolności?
Czy może prowadzić do braku wolności? Ja wiem, w pewnym sensie tak.
A czy pan sądzi, że nasze państwo gwarantuje ludziom wolność?
To zależy, jak to rozumieć. Czy... No każdy sam musi indywidualnie odebrać, czy w tym państwie się czuje dobrze, wolno, czy wolność jako...
No co pan myśli o łamaniu konstytucji przez rząd?
Ja się w ogóle polityką nie zajmuję, także trudno mi na ten temat się wypowiadać.
Ale zauważył pan, prawda, że ludzie protestują na ulicach, a teraz dołączył jeszcze protest kobiet przeciwko zniesieniu prawa do aborcji. Co pan o tym myśli?
No aborcja, no to jest według mnie to kobieta, no dobrze, może być aborcja, ale tylko wtedy, kiedy jest dziecko zagrożone, płód tak jest zagrożony zdrowiem matki.
No ale teraz jest tak, że aborcji w ogóle nie będzie i kobiety nie mogą decydować o tym.
Państwo?
Państwo.
No nie wiem, to na temat może, no każdy inaczej to interpretuje, także no. Ja uważam, jeżeli jest matki, to zdrowie jest najważniejsze, jeżeli ciąża źle przebiega i tylko jedynym wyjściem jest aborcja, no to faktycznie.
Dziękuję, panie Robercie. W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny, odzyskawszy w 1989 roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzące z innych źródeł, równi w prawach i w powinnościach wobec dobra wspólnego Polski, wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość.
Okupioną ogromnymi ofiarami, za kulturę zakorzenioną w chrześcijańskim dziedzictwie narodu i ogólnoludzkich wartości, nawiązując dla najlepszych tradycji
Tradycji pierwszej i drugiej Rzeczypospolitej zobowiązani, by przekazać przyszłym pokoleniom wszystko, co cenne z ponad tysiącletniego dorobku, złączeni więzami wspólnoty z naszymi rodakami rozsianymi po świecie, świadomi potrzeby współpracy ze wszystkimi krajami dla dobra rodziny ludzkiej, pomni gorzkich doświadczeń z czasów, gdy podstawowe wolności i prawa człowieka były w naszej ojczyźnie łamane, pragnąc na zawsze zagwarantować prawa i obywatelskie o działaniu instytucji publicznych, zapewnić rzetelność i sprawność w poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem lub przed własnym sumieniem, ustanawiamy Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej jako prawa
Podstawowe dla państwa oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości, współdziałaniu władz, dialogu społecznym oraz na zasadzie pomocniczności umacniającej uprawnienia obywateli i ich wspólnot. Wszystkich, którzy dla dobra III Rzeczypospolitej tę konstytucję będą stosowali, wzywamy, aby czynili to dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka i jego prawa do wolności, obowiązku solidarności z innymi, a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczypospolitej Polskiej.